Cześć, dzisiaj zajmuję się moją trzmieliną. Przede wszystkim przycinam trzmielinę, tak żeby to dalej stanowiło ala żywopłot, nie za wysoki, żeby nie zarastało mi na ścieżkę. No i też w paru miejscach wymyśliłem sobie, że zrobię sobie takie kolumny. Ta jest dość duża. Tam widzicie jeszcze jedną, która jest mniejsza. Tutaj cięte było nożycami od Fiskarsa, które sobie testuję, ale o nożycach to inny materiał będzie. Ja to zrobiłem na bazie drut szóstka wbity w ziemię, a tutaj ta obręcz to jest, kupicie to pod nazwą obręcz do łapacza snów. Coś takiego. I w paru miejscach jest taka obręcz, no i to tworzy mi taką kolumnę. Z tym, że ta moja kolumna, tak samo jak i parę innych, niestety ten drut szóstka jest trochę słaby i jak widzicie, teraz no to jest zarośnięte, ale ona leci na tą stronę. Dlatego mam tutaj kawał porządnej rury. Będę musiał ją przyciąć, bo jest za wysoka. No i po prostu wbiję tą rurę tutaj z tej strony, naciągnę, tak żeby jeszcze tego nie było widać. To by było tak najlepiej to zrobić. No i mam nadzieję, że dzięki temu no to już będzie wtedy stało porządnie i solidnie. Średnica tamtej kolumny to było 60 cm, tutaj macie 30. To ma właśnie średnicę 30 cm, no też to trzeba popodcinać. Tutaj to, co idzie do góry, a da radę zahaczyć, no to tam przełożyć, tak żeby to no jakoś sensownie wyglądało. Tutaj na szczęście no są tylko te cztery druty szóstki. W ogóle trochę kiepsko to zakończyłem, ale to i tak z tego można wybrnąć w ten sposób, że po prostu tutaj to utnę i już wyżej nie będę robił tej kolumny. Ewentualnie dokupię jeszcze jedno kółko. Ale tutaj jest wybity drut szóstka, też kółko od łapacza snów. No i tutaj jest już lepiej. Tu mi tak się ta roślina rozlewa, a tu tworzy mi kolumnę. Chodźcie od razu z tej perspektywy, będziemy bliżej. Teraz weź to zbieraj wszystko, kurczę. Tutaj nie wiem jeszcze, co z tą trzmieliną zrobię. Czy przypadkiem tutaj też nie zrobię takiej kolumny. Nie mam co prawda materiału, ale to zawsze wiecie, można kupić, a krzak niech sobie rośnie. No i tu jeszcze jedna kolumna i jednocześnie jest to roślina, od której wszystko się zaczęło. No wygląda tragicznie, ale wiecie, ona tutaj jest nieosłonięta za bardzo, narażona na podmuchy, także dlatego to jest takie krzywe. Ja tutaj zastosowałem kiedyś taki drut, ale no nie bardzo jakiś rezultat przyniósł. No i postaram się to naciągnąć.
O tak o, żeby to jakoś wyprostować. W ogóle od tej rośliny wszystko się zaczęło. Ona dała mi młode sadzonki. Także te wszystkie trzmieliny, które tutaj widzicie, no nie te, ale te, które są żółte, to wszystko z tamtej rośliny były sadzonki. Trzmielina w ogóle rośnie bardzo szybko. Tutaj ja mam jeszcze zamiar, mam różę. To jeszcze słowo może o tej róży. Mam tutaj taką ala pergolkę. Tutaj ścianka taka z róży zrobiona. Powiem wam, nie ma kiedy przyciąć tej róży, ciągle coś i coś. No i tak niestety w tym roku ona wygląda. I planuję tą różę właśnie zastąpić. Nie będzie jej tutaj, a z tej strony pójdzie trzmielina w takim kolorze. Tutaj pójdzie trzmielina w tym kolorze. Ta zielona, ona była pierwotnie zielono-żółta. Wyglądała, zaraz wam pokażę jak tak. Nieco więcej tego żółtego było. Z wiekiem te liście zaczęły się robić całe praktycznie zielone. To ta słabe ma ogólnie przyrosty, jeżeli chodzi o długość pędów. Owszem, tak zadarniająco to ona jest dobra, ale nie bardzo chce rosnąć w górę. Natomiast ta no jest super. Także no przyrosty ma naprawdę konkretne. O, już tutaj ładnie mi dorasta. Ewentualnie jeżeli ta nie da rady, no to po prostu <laughs> pójdę tą trzmieliną i zajdę w dół. Też taka opcja istnieje. Dobra, wracam do roboty. Zobaczymy, co wyjdzie, czy da radę wyprostować to tą rurką. No i chodźcie, zobaczymy, co powstało. Jak sobie nożyce poradziły. No jest poprawiona ta kolumna. Teraz to do czegoś jest podobne. Myślę, że całkiem nieźle. Jeszcze nie wiem, co z tym zrobię. Tutaj też już jest gotowe. Tylko przystrzyżona, bez żadnych dodatkowych kołków, prętów, tudzież rurek. No i myślę, że też tragedii nie ma. Zobaczcie tutaj jeszcze tego potworka. Wbiłem rurkę. Porasta sobie tutaj cały czas, także z czasem to zostanie masą zieloną, tymi pędami zakryte. Nie będzie widać w tej trzmielinie. No i też stworzy całkiem ładną kolumnę.
Tutaj już bez jakichkolwiek prętów i tak dalej. Też jakiś kształt temu starałem się nadać. Teraz trzeba to wszystko zbierać, to jest ten minus. No i tutaj również. Także myślę, że tragedii nie ma. Najważniejsze, że udało się wyprostować te kolumny. No i do czegoś to jest w końcu podobne. Prawda? No to lecimy dalej. No i myślę, że jest to całkiem niezła forma, a nie tak, że tylko żywopłociki i na położąco prowadzenie trzmieliny. Coś takiego. Całkiem niezłe, myślę. Ok, lecimy dalej, tak? Do następnego odcinka. Cześć.